Świat, w którym żyjemy, zmienia się z niesłychaną prędkością. Codziennie widzimy nowe technologie, zmieniające się zasady społeczne, nieprzewidywalne kryzysy. I chociaż otoczenie wokół nas nieustannie ewoluuje, pewne rzeczy pozostają stałe. A to, czego oczekiwano od ludzi setki lat temu, w gruncie rzeczy nadal ma wartość. Zastanówmy się, czy człowiek z przeszłości, stający w obliczu niepewności, miał inne potrzeby niż my dzisiaj? Nie sądzę. Każdy z nas, bez względu na to, w jakiej epoce żyje, musi stawić czoła przeciwnościom. Niezależnie od czasów zawsze były i będą umiejętności, które pozwalają przetrwać, rozwijać się i odnaleźć swoje miejsce w świecie. Dzisiaj chcę porozmawiać o tych umiejętnościach. Nie o modnych kursach czy chwilowych trendach, ale o czymś głębszym. Niektórzy mogą uznać ten przekaz za niepotrzebny, może nawet kontrowersyjny w kontekście tego, jak świat wygląda teraz, gdzie często zauważamy kruchość wielu osób, zarówno emocjonalną, jak i fizyczną. Ale to nie jest mój cel. Mój cel to przekazać tobie coś wartościowego, coś, co każdy z nas może wykorzystać dla siebie. Gotowy? Ruszajmy więc. Numer jeden. Umiejętność rozwiązywania konfliktów. Każdego dnia w naszym życiu pojawiają się drobne konflikty. To normalne, że różnimy się poglądami, emocjami i sposobami reagowania. Lecz kluczową umiejętnością, którą warto opanować, to zdolność rozładowywania tych napięć. Nie chodzi o unikanie konfliktów, ale o umiejętność reagowania na nie w sposób przemyślany i opanowany, bez krzyku czy niepotrzebnych eskalacji. Wyobraź sobie kłótnię z bliską osobą albo spór w pracy. W takich sytuacjach zawsze mamy wybór. Możemy pogorszyć sytuację albo ją uspokoić. Sztuka rozładowywania konfliktów polega na tym, by podejść do nich z dystansem, spojrzeć na problem chłodnym okiem i zareagować odpowiedzialnie. To wymaga spokoju, pewności siebie, a przede wszystkim empatii. Kluczową rolę odgrywa tu słuchanie. Większość konfliktów rodzi się z niezrozumienia, dlatego ważne jest aktywne słuchanie drugiej strony. Nie tylko po to, by czekać na swoją kolej do wypowiedzi, ale by naprawdę zrozumieć, co druga osoba próbuje przekazać. Nie oznacza to, że powinniśmy być bierni. Asertywność, czyli wyrażanie swoich potrzeb bez agresji, to umiejętność, która pozwala stawiać granice i bronić swojego stanowiska, ale bez podsycania wrogości. To nie chodzi o unikanie konfliktów, ale o to, by podejść do nich w sposób konstruktywny. Liderzy, którzy potrafią rozładować napięcie, nie potrzebują krzyczeć ani zastraszać. Siła tkwi w opanowaniu i zrozumieniu, a nie w agresji. Dlatego rozwijanie tej umiejętności przynosi korzyści nie tylko w relacjach międzyludzkich, ale i w codziennym życiu. Numer dwa. Silna obecność. Czy spotkałeś kiedyś kogoś, kto już samym wejściem do pokoju przyciąga uwagę? Są to osoby, które nie muszą podnosić głosu, by zyskać zainteresowanie, ani nie potrzebują dominować otoczenia. A mimo to ich obecność jest zauważalna i odczuwalna. A to, co sprawia, że są tak widoczni, to coś, co nazywamy silną obecnością. I co ciekawe, nie jest to cecha wrodzona, to coś, co można w sobie wykształcić i rozwijać. Lecz teraz pewnie zastanawiasz się, jak to zrobić. Słuchaj, ludzie szybko wyczuwają, kiedy ktoś próbuje coś udawać. Ale kiedy jesteś spójny z tym, co mówisz i co robisz, to przyciągasz uwagę naturalnie. Pamiętaj, że każdy z nas może to w sobie wykształcić. Sposób, w jaki chodzisz, jak patrzysz ludziom w oczy, jak rozmawiasz. Nawet te najmniejsze gesty mogą mówić więcej niż tysiąc słów. I teraz ważne. Nie chodzi o to, żeby przesadzać. Nie próbuj sztucznie nadawać sobie pewności siebie, bo to widać na pierwszy rzut oka. Przesadzony uścisk dłoni czy nachalne spojrzenia raczej wywołują dystans niż budują szacunek. Chodzi o subtelną siłę, o taką obecność, która mówi sama za siebie. Zaufaj mi, ludzie o silnej obecności są słuchani, bo nie muszą niczego udowadniać. Nie muszą krzyczeć, żeby ich zauważono. Ty też możesz być taką osobą. Wystarczy, że nauczysz się czerpać z wewnętrznej równowagi i siły. Nie chodzi o dominację, ale o to, żebyś był autentyczny i pewny siebie. I wtedy sam zobaczysz, jak zyskasz naturalny szacunek i zaufanie innych. Numer trzy. Krytyczne myślenie. W dzisiejszym świecie jesteśmy zalewani informacjami z każdej strony. Jedno kliknięcie, jedno przesunięcie palcem po ekranie i masz dostęp do milionów danych, opinii, wiadomości. Lecz dlaczego pozwalamy, by te informacje przejmowały nad nami kontrolę, zamiast świadomie nimi zarządzać? Przecież wiesz, że nie wszystko, co widzisz, jest tak ważne, jak się wydaje na pierwszy rzut oka, prawda? I tu pojawia się krytyczne myślenie. To nie tylko sceptycyzm, to coś głębszego. To sztuka patrzenia na informacje z różnych stron. Kiedy ostatnio naprawdę zadałeś sobie pytania typu, skąd ta wiadomość pochodzi?
Albo jakie są dowody, że to, co widzę lub słyszę, ma sens? Dlaczego tak często pozwalamy, by emocje i impuls zawładnęły naszym osądem? Krytyczne myślenie to umiejętność, która pozwala ci nie tylko przetrwać w tej informacyjnej burzy, ale też wyciągnąć z niej to, co naprawdę istotne. Zastanów się, jak często w życiu podejmujemy decyzje pod wpływem impulsu, emocji, tego, co widzimy na pierwszy rzut oka, ale kiedy zaczniesz analizować informacje, dociekać, pytać, coś się zmienia. Przestajesz reagować impulsywnie. Już nie przyjmujesz wszystkiego bez namysłu, tylko zastanawiasz się, dlaczego tak to odbieram, co tu naprawdę jest ważne. Zaczynasz dostrzegać różne perspektywy, a to sprawia, że stajesz się bardziej świadomy. I wiesz co? To jest właśnie klucz do podejmowania lepszych decyzji, nie tylko tych codziennych w stylu co zjeść na obiad, czy jaką książkę przeczytać, ale także tych większych, zawodowych czy życiowych. Krytyczne myślenie to fundament, który pozwala ci lepiej zrozumieć świat i samego siebie. W świecie, który tak łatwo porywa nas emocjami i natychmiastowymi reakcjami, dlaczego nie zatrzymamy się na chwilę, by zastanowić się, co jest naprawdę istotne? Krytyczne myślenie to twój najważniejszy sprzymierzeniec. Nie chodzi o to, by zawsze wątpić, ale by świadomie podchodzić do tego, co nas otacza. To jest prawdziwa siła, którą warto w sobie rozwijać. Numer cztery. Umiejętność obrony to coś więcej niż walka. Obrona to nie zawsze kwestia fizycznej siły. Czasem myślimy, że bycie najpotężniejszym w grupie daje nam przewagę, ale prawdziwa obrona zaczyna się w umyśle. Wyobraź sobie sytuację, w której musisz szybko reagować. To właśnie wtedy liczy się mentalne przygotowanie. Fizyczne umiejętności mogą być pomocne, ale prawdziwa siła obrony wynika z tego, jak reagujesz na stresujące, nieprzewidziane sytuacje. Dla niektórych obrona to codzienny trening sztuk walki, godziny spędzone na doskonaleniu ruchów, szybkości i refleksu. Dla innych to coś zupełnie innego. Może chodzić o naukę rozpoznawania zagrożeń z daleka, zanim zdążą się zbliżyć. To umiejętność przewidywania, która pozwala unikać ryzykownych sytuacji, zanim do nich dojdzie. Ostatecznie najlepsza obrona to taka, której w ogóle nie musisz używać, bo potrafisz unikać niepotrzebnych konfliktów. Najważniejsze, co warto zrozumieć, to że obrona nie zawsze oznacza fizyczną konfrontację. To, co czyni cię silnym, to stan twojego umysłu. Kiedy wiesz, że masz w sobie zdolność do adekwatnej reakcji, do opanowania emocji i działania z głową, Wtedy zaczynasz inaczej postrzegać niebezpieczeństwo. Ta wewnętrzna pewność siebie sprawia, że inni również to zauważają. Nie chodzi o dominację czy o to, by wyglądać na agresywnego. Chodzi o subtelną siłę, którą inni respektują, nawet jeśli nie do końca potrafią ją zrozumieć. Pewność siebie jest jak niewidzialna tarcza. Kiedy ją masz, emanujesz spokojem, który jest trudny do złamania. Ludzie to wyczuwają, nawet bez słów. To poczucie pewności rzadko jest testowane, bo po prostu nie trzeba. Wyglądasz na kogoś, kto nie szuka konfliktu, ale jednocześnie nie boi się go, jeśli zajdzie taka potrzeba. Szczególnie jeśli jesteś mężczyzną i masz rodzinę. Musisz być zawsze przygotowany. Nigdy nie wiesz, co może się wydarzyć, a bezpieczeństwo twoich bliskich to odpowiedzialność, którą na siebie bierzesz. Gotowość do tego, by stanąć w ich obronie, gdy zajdzie taka potrzeba, nie opiera się tylko na fizycznej sile, ale na odpowiedzialności i zdolności do podejmowania właściwych decyzji w tych najtrudniejszych chwilach. Numer pięć. Rezyliencja. Sztuka odbudowy po porażkach. Jedną z najważniejszych umiejętności, jaką możesz w sobie wykształcić, jest rezyliencja. Zdolność do podnoszenia się po każdym upadku. Każdy z nas doświadcza porażek, przeszkód, trudnych momentów. Ale wiesz, co naprawdę nas definiuje? To, jak szybko potrafimy się odbudować i ruszyć naprzód. Często myślimy, że rezyliencja polega na ignorowaniu problemów, na udawaniu, że wszystko jest w porządku. To błędne myślenie. Prawdziwa rezyliencja to umiejętność stanięcia twarzą w twarz z problemami, wyciągania wniosków z porażek i adaptowania się do nowych sytuacji. Chodzi o to, by nie uciekać przed trudnościami, ale nauczyć się, jak sobie z nimi radzić, z otwartą głową, gotowym na naukę. Czasem życie rzuca nas na kolana i jedyną opcją jest się podnieść. To, co naprawdę liczy się w takich momentach, to twoja wewnętrzna siła i przekonanie, że potrafisz przezwyciężyć każde wyzwanie. Zapytaj sam siebie, kurczę, co mnie naprawdę napędza w trudnych chwilach? Nie chodzi o to, by nigdy nie czuć się zniechęconym, ale by umieć się zregenerować i odnaleźć nowe drogi, nawet po upadku. By rozwijać rezyliencję, potrzebujesz czegoś więcej, silnego poczucia celu. Może być to siłownia i zbudowanie atrakcyjnej sylwetki, zaczęcie swojego biznesu lub po prostu osiągnięcie harmonii w życiu. Nie wiem, sam musisz sobie odpowiedzieć, co cię naprawdę napędza. Daję ci wędkę, ale to od ciebie zależy, jak ją wykorzystasz. Gdy wiesz, dlaczego to robisz, gdy masz jasny obraz tego, co chcesz osiągnąć, masz siłę, by przejść przez każdą przeszkodę. Otaczanie się wspierającymi ludźmi też pomaga.
Bo to w relacjach często odnajdujemy dodatkową motywację do dalszej walki. Teraz zacznij wdrażać to, co dziś Tobie przedstawiłem. Nie za miesiąc, nie od jutra, ale od dziś. Uwierz mi, że pewnego dnia spojrzysz w lustro i powiesz: było warto. Dziękuję, że tu dotrwałeś. Prosiłbym Cię o napisanie w komentarzu Niezłomna Mądrość. Do usłyszenia w kolejnym materiale.